Alicja Trojan, Aleatora. Powieść dla przedsiębiorców, część pierwsza. Rozdział pierwszy. Alicja wpadła do zegara Dalego. Czarny kot o różowych oczach. Alicja przysiadła z plecakiem większym od siebie na ławeczce przy nagrobku. Zwykłym, szarym nagrobku, ze zwykłymi, kolorowymi zniczami i zwykłymi, cmentarnymi kwiatami. Słońce, powiedziała Alicja. Powinnam stworzyć dla ciebie artystyczną instalację nagrobną. Byłyby w niej długopisy i pędzle, kasza jaglana, jakiś stożkowy wazonik, inny może. Gdy Alicja próbowała zaprojektować w myślach instalację, nagle przebiegł obok niej czarny kot o różowych oczach. Nie było w tym nic aż tak dziwnego i nie wydawało się jej nawet czymś bardzo niezwykłym, że usłyszała, jak kot mówi do siebie: Biorę 100% odpowiedzialności za swoich 9 żyć. Kiedy potem sobie to przemyślała, przyszło jej do głowy, że powinna była się zdziwić, ale wtedy wydawało się to zupełnie naturalne. Dopiero kiedy kot, ni mniej, ni więcej, tylko wyjął z kieszeni w bluzie zegarek i spojrzał na niego, a następnie popędził dalej, Alicja zerwała się, bo błysnęła jej myśl, że nigdy jeszcze nie widziała kota, który by miał kieszeń w bluzie albo zegarek, żeby go z niej mógł wyjąć. Więc paląc się z ciekawości, pobiegła za nim przez Bytom w samą porę, aby zobaczyć, jak oznacza teren słowem kęs. Nie, że sika, tylko taguje sprayem. Z kieszeni w bluzie wypadł kotu zegarek, pewnie podczas biegu, więc Alicja schyliła się, by go podnieść. Był to właściwie nie zegarek, lecz cieknący zegar Dalego. Przeciekał przez palce, na tyle jednak ospale, że Alicja łapała go drugą ręką. Kot, zobaczywszy Alicję z przeciekającym zegarem na dłoniach, podszedł do niej kocim krokiem i powiedział: Gdy zatrzymam się za długo przy tym, tracę nutę.
Rzeczywiście, kotu towarzyszyła kocia muzyka. I rzeczywiście, po chwili muzyka zaczęła gubić nuty. W następnej chwili zaczęły się gubić dłonie Alicji. Chwilę później wracały, ale nieregularnie. Nieregularnie zanikały przedramiona. A później zniknęło wszystko wokół. Alicja spadała, zawieszona częściowo w nicości, a częściowo z nią zlana. Nicość i fragmenty ciała fluktuowały. Alicja wpadła do zegara dalego. Dwie uwagi. Pierwsza jest taka, że spora część tego tekstu jest parafrazą początku Alicji w Krainie Czarów Lewisa Carrolla. A druga jest taka, że pojawia się tam cytat z utworu Sowa od Guziora. I to jest tutaj fragment: Gdy zatrzymam się za długo przy tym, tracę nutę. Bardzo dziękuję.